Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam na krótki filmik, w którym zrobimy sobie takie fajną pastę lub pesto. Mamy tu kilka roślinek cudownych, liście krwawnika, młode listki podagrycznika, listki mniszka lekarskiego, młode listki takie pokrzywy. Dobrze, to już nie będę może macać. No i tu mam jeszcze listek, chyba ze trzy listki babki szerokolistnej. Całe mnóstwo skarbnica witamin, minerałów i wspaniałych właściwości leczniczych. Także robimy leczniczą, taką zdrowotną, można powiedzieć, pyszną pastę lub pesto. Robimy witaminowe pesto. Najpierw zaczniemy od naszej zieleninki, która wcześniej została umyta i wysuszona. Najpierw weźmiemy taką dobrą garstkę listków z mniszka lekarskiego. A możemy ją troszeczkę porwać. Następnie dołożymy sobie też taką garstkę listków z krwawnika. Tak. Możemy pokroić, poszarpać. Teraz sobie dodamy, co my tu jeszcze mamy. Podagrycznika, też taki młodziutki, cudowny. No i wypadałoby tej pokrzywki. Nie patrz mnie, nie patrz mnie. A! Ciach, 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 ciach. Mamy pokrzywkę. No i ja sobie jeszcze dodam listek babki. Listek babki. No chyba z ziółek to wszystko. Dobrze. Teraz sobie dodamy ząbek czosnku. Można dodać dwa, jak się lubi. Dobrą taką łyżkę pestek ze słonecznika i około sto mililitrów jakiejś tłuszczu, oliwy z oliwek. Teraz to wszystko sobie popieprzę, posolę i zmiksujemy.
I teraz tak, pesto jest takie jeszcze, nie jest całkiem zmielone na miazgę, wiadomo jak to pesto. Może być całkowicie gładkie, to musimy trochę dłużej pomiksować. Jeżeli chcemy wyczuwalne mieć na przykład o takie pesteczki, kawałki pesteczek ze słonecznika, które nam będą chrupać w zębach, no to zostawiamy w takiej konsystencji. Jeżeli jest za rzadka konsystencja, chcemy bardziej pastę teraz sobie z tego zrobić, bo to już mamy takie pesto gotowe, które tam możemy sobie użyć do jakiegoś, do jakiegoś makaronu czy coś w tym stylu. Natomiast jeżeli chcemy sobie z tego zrobić pastę taką bardziej, no to do, musimy dodać na przykład twarogu białego, czy to może być ser kozi, ser żółty lub też właśnie twarożek, zwykły twaróg biały. I mamy wspaniałą pastę na kanapki. Ja sobie jeszcze troszeczkę pomielę. Mnie już taka konsystencja zadowala. Jeszcze sobie możemy posmakować, czy jest nie za mało słone. Jeżeli chcemy sobie, to możemy zachować na, na następny dzień na przykład. Możemy zrobić sobie to wcześniej, sobie przełożyć do słoiczka lub też po prostu sobie przy, przelać do naszego, do jakiegoś naczynka i sobie użyć na bieżąco. Jest bardzo aromatyczne, jak to zieleninka. Jeżeli chcemy jeszcze jakąś nutę aromatu, to możemy dodać liści świeżej bazylii. To też będzie wspaniały zapach. No i mamy nasze pesto gotowe. Pamiętajmy, że z takiego pesto rzadszego możemy zrobić gęściejsze, dodając albo więcej liści, takich świeżych, albo właśnie sobie zagęścić jakimś serkiem, twarogiem, coś w tym stylu. I mamy wspaniałą pastę na kanapki. Polecam, jest to bomba witaminowa, którą warto sobie zażywać o każdej porze roku. W tym filmiku to wszystko. Jeżeli przepis się podoba, to bardzo proszę o pozostawienie jakiegoś komentarza albo łapki w górę. Można też zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!